4, 3, 2, 1, go! 150 lewą. Hamowanie 2 prawy.
Halo, odchodź. Tutaj, nie? Dwa prawy.
Tak, hamowanie 2 prawy tu. 3 lewy. 3 lewy bardzo długi patelnia. Hamowanie 2 prawy z uwagą. Hamowanie 2 prawy z uwagą. Uważaj ciasno. 80. Hamowanie 1 lewy, nawrót za beczką. 80. Hamowanie 1 lewy, nawrót. Aha. 2 prawy tutaj. 3 lewy bardzo długi patelnia. 80. Hamowanie. Coś tu jest pojebane. Jedziesz swoje. Hamowanie 2 prawy z uwagą. Hamowanie 1 lewy nawrót. 80. Hamowanie 2 prawy z uwagą. 3 lewy, 3 lewy długi w górę patelnia. I teraz uważaj, hamowanie 2 prawy na metę. Hamowanie 2 prawy na metę. Dobra.